Łódź kreuje, a także sponsoruje ten program.
Wszyscy, którzy pracowali z Pawłem Cieślakiem, to jest podejrzane, należałoby ten wątek prześledzić, wypowiadają się w samych superlatywach o pracy z nim. I ciekawe dlaczego.
Dobrze mi z tym, że aż wstydzę się. Oburzone spojrzenie.
Cała ta e, tkanka podskórna tego utworu, czyli to ćwierkanie, szumienie gdzieś tam w tle, które jest w tym utworze, właśnie zostało e, oparte na tym urządzeniu.
Jak się pojawia na przykład sytuacja, gdzie y, proponuję beat tego typu. To Paweł jest takim gościem, który właśnie y, potrafi powiedzieć: słuchaj, y, nie do końca, nie do końca to jest dobry riff do piosenki, y, spróbuj, spróbujmy to inaczej zrobić. Też bardzo dużą wagę przywiązuję do, do brzmienia y, i do, do takiej, do takiej też energetyki piosenek.
Wiadomo, że jeżeli e, przez przypadek coś się w procesie e, produkcji, realizacji utworu pojawi, na przykład zdarzało się tak, że w trakcie jakichś tam logistycznych spraw mikrofon został postawiony na korytarzu. W tym czasie ktoś grał na swoim instrumencie w pomieszczeniu, a ja tutaj usłyszałem, że sygnał zagrany w pomieszczeniu z ustawionym blisko mikrofonem brzmi gorzej niż ten złapany przez korytarz, bo on nabrał jakiejś nowej przestrzeni, nowej jakości. No i jestem czujny na takie, na takie kwestie. Tak samo no w ogóle jako, jako kiedyś muzyk w czasie studiów, po studiach bardzo pasjonowałem się Johnem Cage'em, czyli ojcem amerykańskiej awangardy drugiej połowy dwudziestego wieku, który właśnie jako pierwszy do procesu twórczego wprowadził przypadek i ten przypadek zawsze bardzo hołubił. Ja też właśnie jestem bardzo wyczulony na to, co się dzieje przez przypadek i, i często zamierzony cel u mnie przegrywa właśnie z tym, co się nagle być może przez przypadek pojawiło.
Paweł C., konkubent współczesnej muzyki, jest dla Łodzi moim zdaniem takim trochę Danielem Lanois, który potrafi z rzeczy, no nie wiem, które by nazwać można półproduktami, chociaż to jest bardzo nieładne słowo, stworzyć perełki. To jest człowiek, który oszlifowuje diamenty. Oto myślę, że to, to jest Hasyt z Amsterdamu, który z diamenciku z R P A potrafi zrobić coś, co później kosztuje milion dolców.
Często już w samym procesie nagrywania utworu, gdzieś tam z tyłu głowy te dźwięki, które później finalnie umieszczam w utworze, już mi gdzieś tam grają właśnie. No i później przynosząc, przynosząc właśnie utwór tutaj, siadając do niego, podłączam już to konkretne urządzenie, które wiem, że ten dźwięk w stanie jest wygenerować. Często też jest tak, że tego pomysłu na, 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 finalny, na finalną postać utworu trzeba dopiero poszukać. Wtedy wygląda to podobnie. Włączam po kolei różne urządzenia, próbuję, jak to właśnie z tym utworem gra. No aż, aż dojdę właśnie do tego, do tego momentu, kiedy uznaję, że, że właśnie o to mi chodziło i, i to gdzieś tam właśnie w głowie mi się działo wcześniej.
Łódzka scena muzyczna, łódzka muzyka i w ogóle łódzka kultura to nie są te, tylko teatry, to nie są tylko mm, kluby, to nie są tylko dotowane galerie, ale to także są właśnie tacy ludzie jak Paweł, którzy są może zbyt skromni albo niezbyt zaradni, żeby paradować w pierwszym szeregu i krzyczeć dajcie, dajcie.
No w ogóle jako muzyk mam taką tendencję, że e, chyba szybko się nudzę po prostu <laughs> pewnymi e, polami eksploatacji i dźwiękowej i, i lubię się przenosić co rusz to do, no, do nowego obszaru. W ostatnim roku, e, tak, no to jest to na pewno zespół Fonowel, który e, jest w przededniu premiery nowej płyty. Jest zespół Blisko Pola w analogicznej sytuacji, też zaraz będzie premiera nowej płyty. E, zespół Duet właściwie jedenaście, e, z Marcinem Prytem go tworzę i, i też jesteśmy na etapie tworzenia nowego materiału na drugą płytę. E, w ostatnim roku, no to jeszcze Tryb. Tryb, czyli łódzki kwartet, również z Marcinem Prytem na wokalu.
Blisko Pola yy, uważam, że nagrało świetną płytę. Bardzo, bardzo yy, fajnie nam się nad nią pracowało. Trwało to dosyć yy, krótko. Tutaj w studio spędziliśmy wszyscy może yy, nie wiem, dwa dni, a może trzy. Później ten cały nagrany natłok materiału dźwiękowego zabrałem ze sobą na Kościelną i tam właśnie uformowała się płyta w postaci takiej, jaka jest. No i oczywiście jest dużo klarnetu. <laughs> Ostatnio przeżywam renesans zainteresowania tym instrumentem.
Pamiętam e, właśnie dwóch muzyków niemiłosiernie znęcających się nad e, szaloną liczbą kabli, przełączników, skaczących po, bla, e, po blachach, mm, e, szarpiących gitary. I pamiętam, że to był e, dla mnie bardzo silny moment takiego przeżycia estetycznego. E, I byłem w szoku, kiedy potem się okazało, poznałem Pawła, kiedy się okazało, że on jest człowiekiem bardzo miłym, bardzo spokojnym i nie ma nic z tej bestii, którą widziałem na scenie.
To są moje dwie kolejne ukochane zabawki. Pierwszy egzemplarz to syntezator Minimoog, konstrukcja legendarnego amerykańskiego konstruktora instrumentów, syntezatorów Boba Mooga oraz tutaj widoczny stół mikserski brytyjski Allen and Heath z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego, który został przywieziony przeze mnie właśnie z Niemiec, z garażu starszego pana. Od dłuższego czasu jestem wielkim fanem i, i zbieraczem starego analogowego sprzętu. Pracuję w, wyłącznie na, na, na urządzeniach, które bądź to pochodzą z zmienionych epok sprzętu studyjnego. Są to właśnie urządzenia z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. Niesamowicie sobie w tej pracy cenię właśnie taki fizyczny kontakt z urządzeniami, szczególnie tymi właśnie wiekowymi, ponieważ no nie wiem, one jakoś mają duszę po prostu.
I love the sound of aeroplanes above my head. I love the smell of freshly cut grass. I love the way you walk. I love the way you talk. I love tomorrow. I love today.
Nagle robi się coś takiego, co robi buch z piosenki, która była taka, nagle robi się coś takiego, kiedy się otwiera oczy i mówi, o kurde, i to w Łodzi powstało, a jest światowe. I to jest chyba coś takiego, co, co jest chyba największym talentem producenckim naszego uroczego bohatera.
Jest to kwestia chyba powietrza w tym mieście, że jakoś tak sprzyja temu, że, że właśnie dużo, dużo bardzo ciekawych muzyków jest. Bo y, umiejętności y, y, muzyków jako instrumentalistów bądź wokalistów to jedno, bo takich muzyków mamy w całym kraju, y, wszędzie, ale właśnie jakaś taka charakterystyczna y, atmosfera tej muzyki, która w Łodzi powstaje, myślę, jest, jest zjawiskiem, które trzeba podkreślić. Muzyka y, praktycznie cały czas w głowie mi gra. Y, każda sytuacja w moim życiu gdzieś tam się na muzykę w głowie przekłada. Nie jestem z kolei jakimś wytrawnym melomanem, poszukiwaczem muzyki. Myślę, że na, na tyle dużo jest jej we mnie, że, że też nie mam takiej potrzeby po prostu. Jestem teraz, gdzie jestem, właśnie chyba dlatego, że, że cały czas szukam jakichś nowych obszarów w muzyce dla siebie, w których chcę się uaktywnić i, i, i w których chcę pracować. Klarnet jest dla mnie dlatego bardzo ważnym instrumentem, że jest ze mną praktycznie od początku mojej przygody z muzyką i, i myśleć muzyką uczyłem się właśnie dzięki klarnetowi. Do tej pory nawet, jeżeli układam sobie partie, które gram na instrumentach klawiszowych, na syntezatorach, to, to układam je przez pryzmat klarnetu, czyli nie myślę klawiszami, a myślę klapami klarnetu. No i już pewnie y, nigdy się od tego nie uwolnię i wcale nie chcę. <laughs>
Jesteśmy świeżo po zwycięstwie w plebiscycie na łódzką płytę roku dwa tysiące dwunastego i jesteśmy tym bardzo mile zaskoczeni. Dostaliśmy mega kopa z tego powodu i mamy nadzieję, że będziemy robić jeszcze więcej i jeszcze lepiej.
<laughs> Również z Pawłem.
Również z Pawłem.
Nie tylko, że, że, że w życiu prywatnym stanowią właśnie parę, to, to oprócz tego jakoś tak się Idealnie, idealnie dobrali pod względem twórczym. No i ta energia, która od nich bije, właśnie jakaś taka radość z tego, co robią, no, udzieliła mi się w pracy z nimi i, i miałem sporo entuzjazmu właśnie, współpracując z nimi, sporo zapału do pracy i no jakoś tak wczułem się mocno w, w tworzenie tego materiału.
W dużej mierze ta płyta została stworzona w tak zwanej postprodukcji właśnie, dlatego tutaj bardzo wielka rola Pawła w tym, bardzo wiele od niego wyszło w sensie linii basowych, tak zwanych syntów. Także my po prostu przyszliśmy, nagraliśmy wokale, zarejestrowaliśmy gitary, a tak naprawdę całą resztę na swoje barki wziął Paweł. I kiedy dostawaliśmy w ogóle od Pawła te numery, tak raz po raz ukończone jeden po drugim, byliśmy w ogóle, siadaliśmy z wrażenia na kanapie i przesłuchiwaliśmy je po pięćdziesiąt razy.
<laughs> Siadaliśmy z wrażenia na kanapie. <laughs>
Łódź kreuje, a także sponsoruje.